Dzień dobry, witam Was serdecznie w odcinku kolejnym, w którym postaram się rozwiązać jedno zadanie dotyczące analizy syntaktycznej wyrażenia. Zdanie, które poddamy analizie syntaktycznej, brzmi: Bystry Jan czyta, a bardzo ciekawy kot śpi. W tym momencie też zachęcam do tego, żeby obejrzeć odcinek poprzedni, w którym starałem się przybliżyć istotę wszystkich kategorii syntaktycznych, czyli zarówno zdań, nazw oraz funktorów, ponieważ tutaj postaram się tak najsprawniej rozwiązać to zadanie, dokonać tej analizy. Nie będę bardzo wnikliwie omawiał poszczególnych kategorii syntaktycznych. Dobrze. Pierwsza czynność, którą możemy tutaj dokonać, to zastanowienie się nad tym, z czym tutaj mamy do czynienia. Czy jest to zdanie proste, czy jest to zdanie złożone. Zdanie proste jest to zdanie, które składa się z podmiotu i orzeczenia. Zdanie złożone to zdanie, które składa się z kilku zdań prostych. No, widzimy, że po lewej stronie mamy Bystry Jan czyta, mamy podmiot Jan i mamy orzeczenie czyta. Po prawej stronie mamy bardzo ciekawy kot śpi. Mamy podmiot kot i mamy orzeczenie śpi. A więc w całym tym wyrażeniu mamy na pewno dwa zdania proste. Całe więc wyrażenie jest zdaniem złożonym. I można sobie tak u góry nad wyrażeniami pomocniczo to odznaczyć, że tutaj mamy pierwsze zdanie proste, a tutaj mamy drugie zdanie proste. Wówczas cały przykład jest bardziej czytelny. Mamy dwa zdania proste, które stanowią łącznie zdanie złożone. I teraz należy przejść do dokonania analizy syntaktycznej i powstaje problem, od czego zacząć. Czy może od nazw, czy od funktorów, a jeżeli od funktorów, to od jakich funktorów, bo w końcu mamy trzy rodzaje funktorów, mamy funktory zdaniotwórcze, nazwotwórcze i funktorotwórcze. Ja, jak przygotowywałem się już dosyć dawno do